A dzień dobry, witam serdecznie. Ja jestem Andy, a to seria Polski Klimat. Zapraszam bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcineczku będą żniwa, tak jak planowałem ogólnie w poprzednim to zrobić, lecz to będzie w tym odcineczku. Dodatkowo prawdopodobnie jeszcze będziemy prasować, ale zacznijmy od najważniejszego faktu, który się wydarzył w moim życiu, czyli aktualizacja BIOSu płyty głównej. Naprawiłem kilkanaście fixów dzięki temu błędów, jakby to mówiąc, bo było w systemie i nie będę też ukrywał, że one właśnie dziwnym trafem, jakby wam to powiedzieć, naprawiły się, ale przy okazji był problem, że komputer nie chciał mi się uruchomić, bo coś komputer źle mi napięcia ustawił, bo moje ramy mają jeden trzydzieści sześć volt, znaczy jeden trzydzieści pięć volta, nie? E, potrzebne, a standardowo ustawia jeden dwadzieścia pięć. Obstawiam, że aktualizacja BIOS ustawiła właśnie nie te napięcia, no i to był problem. Lecz no już to naprawiłem i dodatkowo po tej aktualizacji tam odkryłem opcję, którą dodało mi. Nie pamiętam nazwy, jakbym kurczę nazwę znał, to bym wam tutaj tu podał, bo jak to włączyłem na płycie głównej, bo okazało się, że moja płyta główna to obsługuje, ale w momencie dopiero jak zauważyła R T X-a, nie? No bo mam R T X-a w kompie, czterdzieści sześćdziesiąt, no to w tym momencie nagle zaczęło jakby, w cudzysłowie tutaj mówiąc, lepiej działać. Co się z tym temu stało? Mam nagle jakiś przyrost F P S-ów, lepszą stabilność ogólnie, nie? W sensie nie spadają mi F P S-y w farmingu, mam stałe siedemdziesiąt pięć, nie wiem co się dzieje, jak na tą chwilę co testuję. Bardzo mi się to wciąż podoba. Ogólnie, e, to rozszerzenie, które tam aktywowałem, to polega na tym, że procesor ma ogólnie dostęp do dwustu jakoś pięćdziesięciu sześciu mega karty graficznej, nie? A dzięki temu, że to aktywowałem, to teraz ma dostęp nie do dwustu pięćdziesięciu sześciu mega, tylko w zasadzie chyba do całej pamięci? Jakoś tak to rozumiem. E, nie jestem tutaj wszechwiedzący, więc też tego nie będę tutaj, wiecie, mm, was skłamał czy cokolwiek, bo... A co mu mam mówić, jeżeli nie wiem, nie? Ej, czemu ja nie widzę ścieżki? Nie, no G P S nie działa. Dobra, ale wracając. No i alokację teraz do całej pamięci V RAM karty graficznej powinienem mieć, więc w zasadzie, jeżeli tak serio jest, no to jest po prostu spoko, jeżeli to działa. W taki następujący sposób ogólnie, nie? Bo to moim zdaniem mocno oddaje. Słomę robię jeszcze. A, wolę się upewnić, wiem, że widziałem, ale no, pewności nie mam. E, kombajn jak coś zakupiłem. E, jest to maszyna na naszej gospodarce, jakby ktoś pytał już. E, sz-, header kupiłem sześciometrowy, jednakże nie pięcio. Stwierdziłem, że bardziej mi się opłaci, bo będzie mi łatwiej później, wiecie, jeździć już z belownicą i tak dalej, bo zawsze ten metr zapasu i tak dalej, jak tutaj będziemy zawiasy robić coś, po prostu lepiej i wygodniej jest. O, w skrócie. Dobra, wysypał słomę, więc jedziemy. Tutaj muszę akurat nakładkę zrobić, trochę mi to nie pasuje, ale no problemu dużego nie ma. Plus dodatkowy jest na pewno taki, że tutaj troszeczkę tego ogarnęliśmy. Mamy tutaj zrobione, jak sami widzicie.
No to też to. Pole to w ogóle myślę w tym odcinku, nie wiem czy jeszcze to zrobię, ale jak wymucimy to pole, albo puszczę pracownika, niech mi muci i wtedy zrobimy tak, że tutaj to będziemy orać i tą dróżkę i tutaj kawałek będziemy powiększać to pole do takich możliwości, jakie tylko się da. Drogi wiadomo nie będę orać, jednej i drugiej i tej, bo to jest jakby ten tutaj kawałek drogi jest główna droga. Mógłbym niby to tutaj połączyć, nie? Ale tak droga jest główna, uważam. Nie chcę jej sobie psuć, bo jak dla mnie jest po prostu ok i jest w zasadzie mi też potrzebna do użytku, żeby jeździć ogółem. Płać to, co mamy. Zarobiłem trochę siana, więc spłacam, ale wezmę troszeczkę na pracowników, bo jednak będą mi potrzebni za niedługo, więc sami wiecie, bo jednak ja tutaj tą serię tworzę samemu. A ty, drogi widzu, droga widzko, zostaw łapkę w górę, a w komentarzu napisz kombajn i będę wiedział, że dotrwałeś, dotrwałeś do tego momentu, a przy okazji przypnę serduszko. Dodatkowo też faktem ważnym, myślę nad zakupem jeszcze jednej maszyny. A teraz pytanie do was za sto punktów. Jakiej? Daję wam troszeczkę czasu na przemyślenia, dojadę do końca drogi i wam dokładnie to powiem. A tak to faktem, tutaj wracając jeszcze do ogólnego tutaj działania, to wiecie, jest tutaj sytuacja taka podbramkowa troszeczkę. Chodzi o to, że mamy tutaj tego zboża dużo i cały czas je sprzedaję jako zboże. Mógłbym fabrykę jakąś postawić, nie? I cały czas nad tym myślę, ale kurczę, teren by mi się przydał. Ten kurnik chcę postawić w końcu, nie? Chcę tam to pole kupić naprzeciwko farmy. Dokładnie, jak sami wiecie, pięćdziesiąt dziewięć i postawić tutaj gdzieś kurnik, bo tu mamy te dwie łąki, które ogólnie... Muszę się tepnąć, wam to pokażę. Tutaj mamy skoszone ładnie obydwie łąki. Tutaj zaczęło to rosnąć w końcu, bo tu są takie placki, nie wiem dlaczego, patrzcie. Umie ktoś to wyjaśnić? A, tu jest nawet niedosiane. Nie wiem, to są takie placki. Ja chyba to pole, no, co zrobię? Kultywatorem, a następnie ponownie to obsieję, bo z tego co widzę, co tu się dzieje, no to jest po prostu masakra. piętnaście belek jak coś, kiszonki na czysto, więc niech sobie rosną, niech się robi tam e, dziedzina pieniężna, jak to mówią, i będzie super. W ogóle mogłem z drugiej strony też zajechać, byłoby tu lepiej, e, jeśli chodzi o mnie i pracownika ogółem. Ale no cóż, no cóż, trochę nie pomyślałem, bo wiecie, pod rurę by miał i bym nie miał takich jakby tu w cudzysłowie męczarni. Fajnie na pewno jest to, że jak widzicie jest troszeczkę zakrzywione, to pracownik tutaj umie akurat z tego G P S-a skorzystać. Na pewno wiem, że jeszcze tutaj do tego krzaka będzie zorane, a może nawet tego krzaka zorze, bo wiecie, każdy centymetr ziemi jest centymetrem ziemi. Kultywatorem to zrobimy, bo kultywatorem będzie łatwiej, jeśli chodzi o równość pola względem jeśli chodzi o pługa. Później puszczę tutaj pracownika z pługiem, tym moim przyskibowym, no to troszeczkę zajmie. Przy okazji trzeba tu wapno będzie całe pola rozrzucić, no bo same pola mi nawet mówią o tym, że muszę wapno rozrzucić, więc sami wiecie, zaraz wam to pokażę, zobaczcie sobie. Chwasty wyrosły, a tego nie widać. No, jest, widzicie. Trzeba wapno tutaj nie, ale tutaj będę i tak to rozrzucę pewnie na całość, żeby mieć po prostu to z głowy. Aha, chcę zakupić jeden taki mały sprzęcik, który no po części przydałby się na farmie, ale faktem myślę cały czas o tych kurach, to jest bardziej chyba ważne, bo kury bardziej mi się przydadzą niż jakieś tu maszyny na tą chwilę, więc tak myślę jednak może zrezygnować z tego zakupu maszyn, bo maszyny póki co jak widzicie kupiliśmy, więc mamy to już kupione, więc nie jest mi to w zasadzie potrzebne cokolwiek tutaj. Chodzi o kosiarkę, bo wiecie, jakoś trzeba tą trawę ścinać, pięćdziesiąt osiem tysięcy, ale zawsze ją mogę wypożyczyć za dwa tysiące i ją tak dwa razy na miesiąc, znaczy dwa razy w roku wypożyczam. No to też nie jest to jakieś drogie, nie? A dodatkowo jak zobaczyć możecie, kupiłem taką tutaj ładną maszyneczkę, połączyłem to z tą przyczepką do wycinki drzew. Są misje na mapie, gdzie trzeba wycinać drzewa. No, tu przykładem. No to później mogę po prostu z nimi zrobić co chcę, nie? No to je po prostu tnę sobie na tu, tutaj tej maszynce i wrzucam to na przyczepę jako trociny, które później mogę sprzedać za moim zdaniem bardziej rozsądną cenę. Tutaj widzę, że słomy nie zebrałem, trzeba będzie ją dociągnąć w tym kawałeczku, ale to w międzyczasie później się zrobi. Póki co to wjeżdżamy dalej kombajnem, bo samo się tu nie wymuci, a później trzeba będzie się wziąć tutaj za oranie tego terenu. Zobaczycie, o co chodzi dokładnie. Myślę, że to będzie fajnie wyglądać i będzie po prostu picuś glancuś. Jak to mówią, będzie to wyglądać tak, jak powinno, nie? Jedziemy dalej. Miniaturkę sobie walnąłem, więc cięcie było małe, żeby tutaj wam po prostu, wiecie, nie przedłużać filmu. Dodatkowo patrząc na to, jak będziemy mieli te pole, to co tutaj mam połączone z tymi tutaj wszystkimi innymi, no to dopiero będzie masakra, bo to będzie duże, wielgachne pole. Uważam, że to będzie po prostu dobry pomysł, względnie tutaj patrząc. No bo wiecie, powiększę sobie pole, będzie łatwiej cokolwiek garnąć, więc to też. Na pewno wezmę to, zrobię tym kultywatorem dwa i pół metra, tym niebieściutkim, bo uważam, że bardziej mi się to opłaci po prostu, e, dla bezpieczeństwa przede wszystkim i innych takich rzeczy, więc myślę, że będzie perfekto. Ogólnie mamy jedenaście minut filmu z tego, co mam nagrane, no to myślę, chyba przejdę do innej robótki, żeby wam pokazać większość tutaj rzeczy. Pewnie nie zrobię tu całego powiększenia pola jeszcze na odcinku, no bo nie wyrobię się czasowo, Albo z tym belowaniem ogólnie, albo właśnie zbelujmy tamtą resztę na początku i wtedy się weźmiemy tutaj za ureczkę. A tak to tutaj trzeba puścić pracownika, tylko już dojadę do końca przejazdu, nie? Zróbmy do końca przejazdu, puścimy pracownika i żeby było, bo nie chcę robić odcinka dłuższego niż czterdzieści minut, chcę takie trzydzieści minut, żeby był maks, nie? Ostatni, jak widzieliście, był troszeczkę ponad trzydzieści minut. Ogólnie, jeżeli nie widziałeś, nie widziałeś ostatniego odcinka, zapraszam bardzo serdecznie do obejrzenia. Będzie mi bardzo miło, jeżeli e, zostawisz tam łapeczkę w górę, napiszesz również komentarz dla zasięgu. Przy okazji właśnie belek tutaj troszeczkę jest, chyba sześćdziesiąt osiem już zrobionych. Są to sto pięćdziesiąt, bo prasa tylko sto pięćdziesiąt obsługuje, ale na pewno wiem jedno. Będę w przyszłości kupywał prasę, która ma automatyczną owijarkę, bo to ułatwi mi robotę, przyspieszy pracę i będę szybciej robił kiszonkę, więc sami rozumiecie, po prostu jest to duży plus dla mnie, który mi wciul pomoże, jeśli chodzi o po prostu życie na farmie. Dodatkowo pracownik będzie robił tu jeszcze jeden przejazd, z tego co kojarzę, czyli jeszcze jedno kółko, ale to tam problemu nie ma. Niech się chłopaczyna bawi i będzie, myślę, ok, tylko teraz tak. Wysyp tą słomę, to... Dobra, jedziesz kumpel, my bierzemy prasę, jedziemy doprasować to, co tam zostało. Ten kawałek pola, co tutaj jest, myślę również połączyć z tamtym kawałkiem, bo będzie mi wtedy łatwiej, wiecie, z siewami, ze wszystkim. Po prostu ułatwi mi to rozgrywkę troszeczkę, nie kryjmy, bo tutaj to małe poletko, to, to, to no, no dosłownie na raz jednym tutaj rozrzutnikiem nawozu rzucam, a tak to troszeczkę może utrudni? Nie wiem, jakby to opisać, dobra, Boże, ja z obciążnikiem opuszczonym jechałem, dobrze, że nikt chyba tego nie widział. Ciekawe, ile łącznie belek wyjdzie, faktem zobaczmy. sześćdziesiąt osiem belek, tylko trzeba piętnaście odjąć, bo tam zrobiłem, nie? Więc tu sześćdziesiąt osiem nie ma, no właśnie. Więc sami rozumiecie. Możemy ogólnie zobaczyć, tu se cofnę, żeby nie blokować. Możemy zobaczyć, ile już belek mamy wyprodukowanych. Chodzi w wartości słomy. dwieście siedemnaście ton pięćset mam słomy. <gasps> osiemdziesiąt trzy tysiące dostanę. No dobra, sto tysięcy jest gwarantowane, jak jeszcze tą pszenicę zbelujemy. Wiecie, na sprzedaży. Jęczmień sprzedam za dwieście tysięcy. Dobra, ja nawet kredytu dużego nie mam, jak sami widzieliście. Więc wyjdziemy na pewno na plusie. Pszenica pewnie też za duże pieniądze pójdzie. Myślę, że sto tysięcy. Jak myślicie, widzowie? Dajcie znać w komentarzu. A my, kurde, odpalamy ciapunga. Otwieraj garaż i wyjeżdżaj, kierowniku. Ej, serio, ta optymalizacja, znaczy aktualizacja BIOSu, dodatkowo podkręcenie delikatnie procesora, bo zrobiłem sobie, wiecie, podkręciłem go od zero przecinek dwa gigaherca. Undervolting lepszy zrobiłem niż miałem. Przy nowym BIOSie lepiej, wiecie, się udało undervolting zrobić, czyli obniżyć napięcia względem takich, jakich potrzebuję. Plus do całości tutaj, jak mam nawiązywać, to I jeszcze dodatkowo tę opcję włączyłem, tak jak mówiłem, do karty, żeby miał procesor cały jakby dostęp do pamięci. Nie wiem do końca jeszcze, co to jest, jakby wiedziałem, nie wiedziałem, że w ogóle coś takiego mam w płycie, nie? Możliwe, tak jak mówię, że nie miałem tego albo w wersji starej BIOSu, albo po prostu nie obsługiwał tego mój komputer. A nie obsługiwał, dlaczego ktoś zapyta? No bo tak jak mówiłem, możliwe, że po prostu kartę miałem złą, a w BIOSie dawno nie byłem, nie? Faktem nową kartę jak mam włożoną, no to zauważyło to, że o, nowa karta, pach, i dało mi taką możliwość, nie? Jeżeli taka jest akurat prawda, no to z jednej strony naprawdę super, bo dzięki temu będę mieć teraz możliwości większe, a większe możliwości znowu wiecie, z czym się rów-, równają, nie? Tutaj, o, pełny zbiornik. Nowe możliwości, więcej F P S-ów, lepsza stabilność systemu, nie? Ogólnie też Asus Optymalizator jakiś zastosowałem, bo mam płytę od Asusa, kartę też od nich, no więc super właśnie się składa, bo to się w zasadzie można powiedzieć, że łączy, więc same plusy, jak dla mnie. O, słoma tam troszeczkę widzę, nawet przejechałem jakby potem, ale to zostało, więc spoczko, że tego nie usunął. Tutaj na pewno myślę troszeczkę to pole powiększyć, bo do drogi to kawał drogi jest, drogę na pewno zostawię. Kawałek od drogi trzeba jakąś, wiecie, tam troszeczkę zostawić, żeby krajówka się tu nie zainteresowała, że tak zorane dużo, nie? A faktem też teraźniejszym, tutaj ten kawałek jak jest ładnie zorany, to to akurat zostawię. E, ugniatanie roślin mam wyłączone, wiecie dlaczego widzowie, i to bardzo dobrze wiecie o tym, bo pracownik to kurde, nawet się nie wypowiem, bo nawet lepiej chyba na niego nic nie mówić złego, bo jak coś powiem, to jeszcze gorzej będzie jeździł. Chodzi o to, że jak sami widzieliście, stoi, zamiast odjechać kawałek czy coś, żebym nie musiał wjeżdżać w zboże, żeby go wysypać, to stoi tak troszeczkę głupio, żebym musiał specjalnie wjechać w zboże, a nie kryję, nie chcę go mi się zwalniać, odstawiać kombajnu, następnie tutaj wszystko od nowa ustawiać i tak dalej, więc wolę już wjechać w to zboże, a żeby go nie gnieść, to mam gniecenie wyłączone, bo wiecie, ile na to czasu marnuję, nerwów, później jeszcze puszczaj pracownika od nowa, tego, tamto, a pracownik i tak nie będzie umiał jechać i tak, więc na logikę uważam, że to, co robię w tym momencie, to nie jest delikatnie mówiąc cheatowanie, tylko delikatnie mówiąc bardziej ułatwienie sobie rozgrywki. Jest w zasadzie dosyć moralne, bo żaden pracownik, kurde, nie powinien tak robić. Bo realnie znajdźcie mi kombajnistę, który prosi o wysypanie się w taki sposób jak on. Nie znam przynajmniej żadnego takiego kombajnisty. Dobra. Tyle myślę, że jeszcze kawałek tu mogę ukraść ziemi. On jeszcze sypie? A, z otwartą rurą ruszył, dobra. Ja myślałem, że on jeszcze tutaj sypie. Tutaj akurat ten kawałek, jak widzicie po lewo, co mam, to tutaj akurat tak zostanie, bo to jest idealnie ten kawałeczek. M-, Albo mógłbym jeszcze tutaj doorać ten kawałek.
Bo ten kawałek by zostawić, to też by nie było wcale głupie. Wiecie, tam tylko kawałek jest mi potrzebny, nie jest jakoś ten. Przy okazji będzie troszeczkę szersze pole. Może to by było nawet lepsze. W sensie by lepiej oddawało, ale pewniaczka nie mam. Wiem na pewno, że tu jeszcze kawałek bym chciał zrobić. Więc na logikę teraz próbuję tak się ustawić, żeby tutaj złapać. I chciałbym troszeczkę równo to pole mieć, więc sami rozumiecie. Teraz delikatnie do przodu, bo jak opuszczę, to wtedy będę wiedział, jak to wygląda. Kawałek do tyłu. O, jest równo, jedziemy. I tutaj będzie tak zorane pod kątem troszeczkę, bo jak sami widzicie, droga idzie troszeczkę pod kątem. Krzak na pewno stąd zniknie. Będzie tutaj powiększone to pole, bo zawsze tutaj jest, myślę, że orząc te całe drogi i to wszystko, minimum hektar będzie więcej ziemi. Patrząc na to, że będzie minimum więcej hektar ziemi, to zastanówmy się, ile z tego może być plonu, nie? Więc w zasadzie na logikę taką myślenia tutaj pieniężnie, hektarowo, jest to naprawdę duży odsetek ziemi, który pozyskamy w ten sposób. Drogi zawsze mogę przewrócić, bo wiecie, biorąc trawę i klikając prawym przyciskiem na pole tam, gdzie utworzyliśmy, przywrócić stare tekstury, od razu wam mówię. Nie chodzi o teksturę, tylko o trawę taką, co się ro- rośnie, żeby było wiadomo. To możecie przywrócić sobie właśnie tekstury stare, ale w moim wypadku niezbytnio mi to będzie w zasadzie potrzebne. Tutaj teraz ładnie dojedź. I ten kawałek tutaj akurat też bym mógł wziąć. Ten kawałek też bym mógł, tylko musiałbym te drzewa wyciąć, ale nie kryję, że te drzewa akurat tutaj fajny klimat robią. Tak jest, mm, jakby to powiedzieć, ciekawiej, gęsto. No nie wiem, jakby to nazwać. Chodzi o to, że klimat jest po prostu, nie? Jak jest klimat, uważam, wtedy jest po prostu lepiej, bo to oddaje i jest klimatycznie, bo z drugiej strony, tak jak powiedziałem, wyciąć te drzewa i tu mam jeszcze kawał, patrzcie, terenu, nie? I tutaj tak doorać dotąd, nie? Tu, tu, tu. I pies wrócił w końcu z wyprawy. To drzewo wtedy bym mógł zostawić i byłoby tutaj na zasadzie. Szkurde, no. Może to zrobię? Może nie. Może tak, może nie. Zdecyduj się, Andy, proszę cię. Wtedy te drzewa bym wziął na wióry. Wióry by się walnęło. No i tutaj powiększenie pola by jeszcze kawał mogło iść, nie? Ale zawsze ten klimat robią te drzewa i tak chyba serio zostawię je. Na ten sezon co najmniej na pewno ich... O Boże. Na ten sezon na pewno ich co najmniej nie ruszę, nie? Dobrze, że się skapłem, nie? Bo bym, kurczę, pojechał jeszcze dalej. Tak, to teraz idziemy to naprawić, bo nie ma co tutaj e, e, tego zostawiać, bo później będzie problem to naprawić. O tym, co mówię, patrzcie, bierzecie sobie taką trawę, klikając prawym przywraca wam teksturę, która tu była. Więc jak na moje zdanie jest to dosyć spoko, tylko roślina akurat już nie przywraca, która była. To jest jako minus, ale da się to przeżyć, nie? Ty, tu jest równo? W zasadzie? O, dobra. Nie ta trawa.
Ta jest trawa, dobra. Brakuje mi tego czegoś tutaj, co rośnie. To zielsko czy coś by się przydało tu w roślinach, ale jak sami widzicie, takiego czegoś akurat autorzy mapy, czyli Giants, no stwierdzili, nie, niepotrzebne, nie dodajemy, nie dodajemy, nie dodajemy. Gdzie w zasadzie to jest ciul tak potrzebne, uważam, że po prostu to jest przydatne, nie? No wiecie, to dodaje, pomaga jakby w rozgrywce, lepiej można by było tutaj dbać o to, więc myślę, że jakaś modyfikacja na te rośliny dojdzie do farminga, ale czy dojdzie, to zobaczymy w czasie. Pewnie w najbliższym czasie to akurat nie dojdzie, tak jak większość maszyn czekam i do tej pory ich nie ma, no bo po prostu ich nie ma jeszcze, jakby tak mówiąc, w grze. Nikt jeszcze ich nie stworzył, więc zasadniczo samo za siebie to odpowiada. Kombajn jest pełny. Gdzie on tam stoi? I znowu stoi tak, jak nie trzeba, tak jak mówiłem. Ja nie wiem, ten pracownik to mógłby się ogarnąć. Bierzemy, podjeżdżamy. Ja znowu muszę objeżdżać pole, żeby do niego dojechać. Dobra, jadę na skróty. dwadzieścia dwie minuty nagrania. No ten czas to zawija jak nie wiem co. Ale później w montażu wszystko się ogarnie, będzie dobrze. Na pewno powiększanie pola mi odda. E, tego jestem pewny, bo troszeczkę tutaj zyskamy. Więc na plusie ja to widzę co najmniej. Później myślę, kurczę, naprawdę, czy wyciąć te drzewa? One tu klimat robią, ale zawsze kawałek terenu więcej, większy plon. Szybciej się dorobimy, nie? Szybciej się dorobimy, większym plonem, no to szybciej, wiecie, więcej pieniędzy zarobię, więcej kupię terenów, szybciej będę mógł ogarniać, nie? Tam będę musiał też drzewa powycinać, jak kurnik będę chciał wstawić. Więc samo za siebie mówi, nie? Myślę nad tym i chyba po odcinku może to zrobię, czyli wytnę sobie drzewa, bo na odcinku to troszeczkę za dużo będzie roboty. Jak będę chciał to powycinać. Możemy na przykład to wyciąć i zobaczymy jak tego. Później tam jeszcze powiększę sobie pole, wiadomo. Tutaj na serio mógłbym powiększyć jeszcze to pole trochę. Ale czy to robić? Bo fajnie tutaj już jest zrobione, nie? G P S by mi się w ogóle przydał, nie? Chodzi o to takie, wiecie, że po prostu ustawiam sobie prostą linię tylko żeby jechać. I mogę jechać ogólnie, że nie muszę tutaj sugerować się polem, jak jest, żeby mi G P S się ułożył, tylko po prostu jadę wprost i mnie to nic nie obchodzi, nie? Bo to by ułatwiło, a zarazem też nie utrudniło, tylko by było ładniej, prościej zrobione by były te linie. Względnie tutaj, no zobaczyć, czy tu można na przykład od pola kawałek bruzdy zostawiłem, jakby bruzdy, no, po prostu ziemi, nie? Nie zoranej, żeby droga też tutaj mogła istnieć, współistnieć dokładniej, bo to lepiej wygląda i jest po prostu faktem ładniejsze. I kurde, muszę wykminić, czy te drzewa wycinam, czy nie. One są spoko, ale faktem, czy je zostawić? Oto jest pytanie. A my jedziemy wysypać przyczepę, bo jak widać siedemdziesiąt pięć procent. Może to nie jest jeszcze pełna przyczepa, ale teraz bym się sypał, to już bym w zasadzie był pełny i troszeczkę by w zbiorniku zostało. Z tego co dobrze kminie? cztery tysiące dziewięćset, nie? No to chyba jeszcze by nie. No dobra, chyba jeszcze by nie było zapełnione. Ale faktem wolę i tak to wysypać, mieć po prostu z głowy. Niech się sypie do zbiornika i będzie picuś glancuś.
A my będziemy musieli wtedy pomyśleć tutaj o orce. Ja tutaj to zorzę wszystko. Jak sobie wykminię, jak to zrobić, bo na pewno tutaj trzeba będzie to poorać, troszeczkę to zajmie czasu. Ale gaszę silnik i zastanówmy się, kurczę, nad tym, bo tu od tego będę mógł się doorać dotąd i tak gdzieś tu bym pociągnął. Ten kawałek pola zawsze by był większy, nie? Tu, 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 aż dotąd i tu bym odbił i bym tu. Bo mógłbym jeszcze tutaj doorać ogólnie ten kawałek, fragment. Wtedy tu bym zostawić tak od tego. Chyba zwytnę te drzewa, takie mam podejście myśleniowe, ale póki co nie jestem pewny, więc sami rozumiecie. Tak to bierzemy prasę, bo trzeba zbelować. Jak mówiłem, prasowanie tutaj miało być w tym odcineczku, więc bierzemy prasę, lecimy. Tamten niech ładnie muci, tamten już jest wysypany pewnie na silosie, więc też subcio. Miniaturkę będę mieć spoczko, bardzo ładna mi wyszła, uważam. Jak zobaczycie, tą z kombajnem akurat, bo klimatycznie akurat wyszło, więc jest super. A ja tutaj jadę, trzy przejazdy, jak na tą chwilę będziemy mieli, żeby tutaj zbelować, ale zawsze to jest coś, żeby to pobelować. dwadzieścia pięć minut odcinka. Myślę, że się wyrobię jeszcze troszeczkę, żeby tutaj dorobić, żeby też wam tutaj właśnie nie zamulać, żeby to nie było za długie. No i będzie, myślę, dobrze. A później poza odcineczkiem sobie dokończę żniwa, doorywanie tego wszystkiego i myślę, że po prostu odda. A na koniec w następnym odcinku po prostu zobaczycie sobie, jak wygląda orka, nie? W sensie, jak to skończone wygląda w całości. O, voila! Beleczka wydana na życie. Zrodził belkę. No i pięknie. Kolejną miniaturkę walnąłem, kombajn już ma osiemdziesiąt procent. Powiem tak, zbiornik ma mały, bo ma cztery tysiące dziewięćset, ale ma header w zasadzie taki sam jak Massey Ferguson czy ten Claas z gry, więc stwierdziłem, że biorę jego, może częściej będę musiał go wysypywać, no nie ukrywam tego, to jest może troszeczkę problem faktem, ale w zasadzie jest to chyba nawet lepsze, bo nie kosztuje dużo, a faktem jest tańszy właśnie względem tamtych kombajnów, to mocno tańszy, no to też moim zdaniem właśnie Massey dlatego oddał, dlatego go kupiłem. Dodatkowo to jest bardziej polski klimat, taki mniejszy kombajn też moim zdaniem pasuje. Jeśli chodzi o Bizona, którego chciałem kupić, do tej pory nie znalazłem żadnego, który jest nieulepem, który jest fajny, który jest dobry, który po prostu jest jako modyfikacja, wiecie, ok. No to stwierdziłem, że no cóż, kupuję nowe. Kupiłem nowe i jest spoko, ona w ogóle jest z modów, więc ktoś wyeksportował ten model kombajnu z dwudziestki dwójki, zrzucił go do dwudziestki piątki, dodając header właśnie pięciometrowy, z tego co mi tylko wiadomo, więc jest taka akcja, ale oddaję. Dobra, syp kolego, cztery tysiące dziewięćset ma zbiornik, zobaczycie. Ja już tutaj na pamięć większość rzeczy mogę powiedzieć, że znam na tej farmie. Jest to coś dla mnie super. Dobra, jedziesz, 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 kierownik. Ja jadę tu za tobą.
Idę tutaj się ustawić, żeby mi tutaj nie przeszkadzało, bo wiecie, muszę jakoś wziąć, belować. Przy okazji tutaj orkę robię, więc żeby mi się tutaj nic nie nakładało. Żeby było łatwiej po prostu, żeby było po prostu łatwiej z tymi belkami i będzie dobrze. Jeszcze brakuje, że właśnie, żeby pracownika można było zatrudnić, bo wiecie, mogliby wprowadzić, że po prostu zatrudniając pracownika na prasę, musisz ustawić metraż, jaki kombajn robił, ile uwroci i pracownik zaczyna na przykład od środka pola, czyli robi te właśnie tutaj środki, a później dopiero uwrocie, żeby nie robić nakładek, co by się przełożyło, wiecie, belka wtedy belką by nie blokowała jakby pracownika jak jedzie, czy coś. I byłoby to logiczniejsze i lepiej by działało, na moje zdanie, ale Giants chyba nie umie tego wprowadzić, mi się wydaje. Bo to nie jest w ogóle ciężkie, jakby mogli to dodać w kodzie, to to easy, nie? Ale w zasadzie chyba im się nie chce. A więc sami dobrze mnie rozumiecie pod tym pozorem. Ja tutaj nie mam nic w zasadzie do gadania, bo ja nic tutaj nie poprawię, bo nie mam jak, więc no cóż. Nie jestem właśnie tutaj żadnym deweloperem w Giantsie, ale jakby Giants to kurczę zrobił, to wiecie, prasa też by była łatwiejsza, jeśli chodzi o to, bo mając header na przykład sześć metrów, mógłbym ustawić, że coś zasięg sześć metrów, co wtedy by tutaj jeździł, nie? E, w, albo na przykład z kombajnu, żeby można było trasę skopiować bezpośrednio do prasy i voila, co nie? I to by oddawało. Ale no cóż, nie ma takich opcji, więc po prostu tego nie ma. Nie dodali tego do gry, no. Ja na to nic nie poradzę, nie mam na to wpływu. Mam już trzydzieści minut materiału, spoko. Dobra, wyrzuć mi tą belkę, kolega. My tu troszeczkę, jak widzieliście, kultywatorem zrobiliśmy. Jeszcze muszę tutaj całe dróżki dorobić. Muszę te belki pozbierać, tu muszę zbelować, to muszę wymucić. Belkę mi wydało na życie. Ty, drogi widzu, napisz w komentarzu belka, żebym wiedział, że dotrwałeś do tego momentu. A ja się żegnam z wami do następnego odcineczka, bo nie chcę, żeby odcinki były zbyt długie, ale jeżeli chcecie dłuższe odcinki, dajcie znać w komentarzu. Siemano!